Dzień dobry. Stoję sobie na stacji Warszawa Jeziorki i czekam na pociąg do Piaseczna. W pociągu mam zamiar spotkać się z grupą zaprzyjaźnionych turystów, z którymi mam zamiar wędrować z Piaseczna do Zalesia. A oto i nadjeżdża mój pociąg do Piaseczna. Zobaczymy, ile podobnych mi turystów będzie w tym pociągu. Wyszliśmy z tego pociągu w Piasecznie. Eee, nieduża grupka, jedenaście osób. Chyba więcej nikogo nie widać. No i kierujemy się o mniej więcej w tamtą stronę. Gdzie czeka jeszcze grupka. O, proszę bardzo.
Witamy, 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 witamy.
Cześć, cześć.
Witamy grupę. Witamy grupę.
No. Witamy. Doszliśmy nad jeziorkę, rzekę Jeziorkę. Będziemy się poruszać wzdłuż niej taką ścieżką, która nas doprowadzi do Górek Szymona. No i doszliśmy do Górek Szymona. Po lewej stronie takie duże stawy są, z kaczkami oczywiście. O, nawet tutaj jedna taka kaczuszka się pojawiła.
No właśnie górki Szymona znajdują się tu. To jest miejsce takie piknikowe. Natomiast po tej stronie stawy. To jest część stawów, które obejmy, obejmują również stawy w Żabieńcu. Będziemy tam niebawem, tamtędy chodzili. To jest chyba ta górka Szymona. Jest to e, piaszczysta wydma górująca nad okolicą. Natomiast grupa moja poszła tutaj przez ten mostek i ja się kieruję, próbując dopędzić ich. Czyli tak jakby okrążymy ten większy bodajże staw dookoła, by udać się później groblami już w kierunku stawów w Żabieńcu. Tutaj staw przy górce czy górkach Szymona. Tutaj taka grobla, którą idziemy, a to już jest rzeka Jeziorka. Opłynie gdzieś stamtąd. Przeprawimy się teraz takim jazem na drugą stronę rzeki Jeziorki. Po jednej stronie jest bardzo spokojna toń rzeki Jeziorki. Po drugiej stronie No, rodzaj wodospadu to jest. Idę dalej, goniąc całą grupę. Jeden tylko ja robię zdjęcia, filmuję. Już schodzę. No i co naszym oczom ukazują się stawy hodowlane w Żabieńcu. Po jednej stronie i za tą groblą druga strona. A przechodzę tędy już kilka razy. Za każdym razem patrzę na tą ruinę. Nic tu się nie zmienia. Dochodzę do torów kolei warszawsko-radomskiej. Na szczęście nic nie jedzie. Będzie można spokojnie przejść, tak jak to tam daleko widać. Moja grupa podąża. Muszę przekroczyć tą jezdnię, nawet o tej porze dość ruchliwą, by zejść do tamtej ścieżki po drugiej stronie, co też czynię. I tą ścieżką już będziemy, będę ja w pogoni za grupą, będę kroczył wzdłuż pierwszego wyschniętego stawu. To jest ten strumień nawadniający stawy, które znajdują się za tym trzcinowiskiem. Ledwo co jest wody w nim. No, moja grupa tam idzie sto pięćdziesiąt metrów przede mną, a ja podejdę tutaj na prawo do kolejnego jazu. Niestety jeszcze rok, dwa lata temu słychać było szum wody spadającej z zastawek. W tej chwili coś tam ciurka, ale jeszcze Nie widać specjalnie tu, żeby płynęło dużo wody. Wejdę na ten mostek, zobaczę, co z drugiej strony słychać. Przejście jest niestety zaspawane, zamknięte. Tam dalej nie można wejść. Jedynie tutaj spojrzę, tu jest jakby więcej trochę wody już. No, to wygląda bardziej optymistycznie. No więc doszedłem do miejsca piknikowego, który nazywa się Zimne Doły. Jest to spore dosyć miejsce, w którym oprócz, o tak jak tu, zabaw dla dzieci, znajduje się również wieża taka do obserwowania, do obserwowania właśnie stawów już w bliskości Zalesia Górnego. Tu ktoś rozpala ognisko. Idziemy dalej w kierunku wieży. Chyba. Zobaczymy, co tu jest. To jest tak druga część. Takie miejsca do... No, miejsca piknikowe, powiedzmy sobie. Takie małe domki, bardziej kameralne, gdzie można przysiąść, coś zjeść. Natomiast moja grupa to poszła do tej największej szopy, że się tak wyrażę. Jest to po prostu dach podparty. W dołu podparty jest dużymi kłodami drzewa i tam najprawdopodobniej będziemy sobie jedli drugie śniadanie. A więc grupa sobie tutaj znalazła miejsce. Myślę, że i dla mnie też się znajdzie. Natomiast dwóch panów poszło po opał na ognisko. No ja nie jestem takim specjalnym zwolennikiem palenia ognia. Ja pójdę w tamtym kierunku, żeby wejść na tą wieżę obserwacyjną. Może jakieś ptactwo ciekawe zauważę. No to jest właśnie ta wieża widokowa. Wejdę na nią, zobaczę, co tam z niej widać. I na pewno zarejestruję.
No więc powoli wchodzę, jak to mówią, jak żółw ociężale. No, coś tam już pierwszy widok jest, ale czekają mnie jeszcze wyżej schody, ale już niedaleko. To jest ten najwyższy poziom. No i cóż my tu widzimy? Mniej więcej stamtąd przybyłem, a tam gdzieś schowany jest kompleks taki rekreacyjny w Zalesiu Górnym, dokąd później po śniadanku ruszymy. A oto i ja na tej wieży obserwacyjnej. Dobrze was widzieć.
Na łące przy gościńcu, którym od lat
No, takiej imprezy jeszcze tutaj nie widziałem.
nikt nie przechodził, pies ani złodziej. Pasterz grał na fujarce i jak to zwykle w bajce, śnił, że z daleka zielonym gościńcem kareta mknie, mocno porannej rosie. Fujarkę wziął i poszedł na miejskich wiejskich brukach karety szukać, czy tędy nie jechała kareta moja mała, moja tęsknota, kareta złota.
Ja też się bawię tutaj.
Zna wszystkie już balkony, rynny i maszkarony, cienie w zaułkach, latarnie w podwórkach i każdą sień. Czy tędy nie jechała kareta moja mała, moja tęsknota, kareta złota.
Jeszcze tu, jeszcze dalej, nie, nie.
Brawo.
Mijają już jesienie,
A, po drugiej stronie. Aha, tu.
Kończy się me marzenie, bo na tym świecie o złotej karecie nie słyszał nikt, czy tędy nie jechała kareta moja mała, moja tęsknota, kareta złota.
A do mnie przyjechała złota kareta i wysiadła z niej piękna królewna, której poświęciłem dwie następne piosenki.
No więc opuszczamy to miłe miejsce na zimnych dołach. Jeszcze Jerzy gasi ognisko i udajemy się już w kierunku Zalesia Górnego zresztą. Grupa ruszyła, ja oczywiście jak zwykle z tyłu. No tutaj jest właśnie drogowskaz. Dwa i pół kilometra mamy do pociągu. Jeszcze rzut oka na zimne doły i jedziemy. To znaczy idziemy dalej. Teraz po-, będziemy szli groblą. Najpierw takim ja, taki jaz. No wąsko tutaj jest. Jak tu jest, jest bardzo ładnie. O. I idziemy teraz groblą między dwoma jeziorami, czy tam stawami bardziej. Już przejdziemy na stronę, że się tak wyrażę, Zalesia Górnego. Ostatni rzut oka na stawy w Zalesiu, łącznie z tym, z tą budowlą, która tam jest i która chyba bardzo szpeci.
I udajemy się w kierunku stacji. O tam. No więc dotarliśmy na stację Zalesie Górne. Tu będziemy mieli za chwilę pociąg do Warszawy. Grupka jest, zrobiła się mało liczna, ale wszyscy są zadowoleni z tych dziesięciu kilometrów, które przeszliśmy na piechotę.
A ona Ursynów i Dawida wysiada.
Tak powiedział mi ktoś.